Yeah.
Is big and duck.
Marco.
<laughs>
And Jenny.
Yeah, recording. Zobaczcie, cała ekipa już idzie. Nie wiem, gdzie idziemy, ale cała ekipa już jest zebrana, dzieciaków. I idziemy gdzieś zobaczyć coś.
Jenny and Mark and what do you name? Jenny. Jenny. Jenny, my family.
<laughs> Idziemy zobaczyć morze z drugiej strony Da Nang, jak wygląda. Zobaczcie, jaki tutaj piękny widok jest. Po drugiej stronie miasta Da Nang. Góry i morze. Coś pięknego. Można sobie tutaj przyjechać, popatrzeć na morze. Tutaj też widzę, że biwakują ludzie sobie. Pokażemy wam dzisiaj, jak wygląda najbardziej komercyjna plaża w Da Nang. I to nie w dzień. Co prawda jest 18:30, ale sami widzicie, już jest ciemno. Korzystając z okazji, pokażemy wam, jak wygląda ta plaża komercyjna. Ładnie wszystko podświetlone, eleganckie. Pełno restauracyjek, barów, pubów. Kąpiesz się? Dlaczego? Ale ładnie tutaj podświetlone jest to miasto. Trzeba to przyznać, że pięknie to wygląda wieczorem. Naprawdę. Piękne miejsce.
Tráeme la pelota pa' que juguemos lo que tú quieras. Ponte sexy mami para rociarte y untarte crema. Y todo, que se quite todo, que se quite todo, que se quite todo.
Zostaw suba, kliknij dzwoneczek, napisz komentarz, siema!